Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego ładnego, typowo dziewczęcego skinka na Robloxie w Brokhaven. A więc tak, wchodzimy oczywiście w zmianę awatarów i tam mamy różne T T. Klikamy sobie tego niebieskiego ludzika i wtedy tutaj mamy takie zmienia chodzenia. Na przykład ja bardzo lubię tą dziewczynę. To jest moja ulubiona chyba, a więc wszędzie sobie nastawiam. Już widzicie taką zmianę w moim awatarku, że tak inaczej wszystko robię. O, na przykład można wszystko i na przykład skakanie mam niewzięte, ale teraz mam wszystko. I zobaczcie, jak ładnie skacze na przykład. Przynajmniej mi się to podoba. Teraz na przykład jak już chcemy tego awatarka zmienić, no to we włosy wpisujemy lina. Lina, o. No i wyślij. Wyskoczą nam takie ładne włoski, na przykład, o, ja sobie to wezmę. I w bluzeczki też lina. Lina, o. I też wyślij. I na przykład mamy taką ładną bluzeczkę, albo ewentualnie taki ładny topik. Ja chyba sobie to wezmę. I spodenki również lina. O, na przykład mamy takie ładne te, albo takie. Na przykład tamto, te spodenki, ta spódniczka jakby pasuje do właśnie bluzeczki tamtej białej. Do tego topu, o. I na przykład teraz mamy takie ładne te, no, pa pa!